A, Palacz już od paru dni jak nakręcony chodzi. <laughs> Listy od przygodnych odbiera. Czeka na coś widać. Nas w gotowości trzyma, chociaż sam chyba daty wybuchu powstania nie zna. My za nim jak w ogień pójdziemy. Niech tylko da znak. <laughs> Ale ja głupi nie jestem. Sam wiem, że i on znak dostać musi. No, Maciej już swoje i przeżył i odsiedział, chociaż mówić o tym nie chce. Nie lubi. No, ale jak powstanie wybuchnie, pech, to lepszego dowódcy niż on nie będzie. Nie będzie.
Osoba Macieja Palacza na stałe związana jest z wydarzeniami niepodległościowymi w XIX-wiecznej Wielkopolsce. Urodził się w podpoznańskim Górczynie 20 lutego 1806 roku. Z czasem osiągnął tam godność sołtysa. Uczestniczył w niemal wszystkich naszych powstaniach tamtego czasu. Listopadowym, próbie insurekcji 1846 roku, wiośnie ludów, a potem posłował do parlamentu pruskiego w Berlinie. Podczas powstania styczniowego pod Brdowem Maciej Palacz utracił jednego z synów. Obecnie patronuje jednej z poznańskich ulic. Jedną z form organizacji mieszczan w średniowieczu były bractwa strzeleckie, czyli kurkowe. Ich członkowie byli zobowiązani do obrony murów miasta w razie najazdu. Tradycja bractw kurkowych jako stowarzyszeń przetrwały do dziś, a ich charakterystyczna obyczajowość i stroje stanowią barwny element wielu naszych miast. Właśnie 20 lutego 1554 roku król Zygmunt August zatwierdził ustawy Poznańskiego Bractwa Strzeleckiego. 20 lutego 1805 roku urodził się w Lewkowie koło Ostrowa Wielkopolskiego Wojciech Lipski, współzałożyciel kasyn ziemiańskich w Raszkowie i Odolanowie, współinicjator założenia gimnazjum w Ostrowie Wielkopolskim, poseł do parlamentu w Berlinie, członek władz Ligi Polskiej, współzałożyciel Dziennika Poznańskiego, a także współwydawca kolejnego prasowego tytułu Ziemianina.
Jędrzej Moraczewski, historyk, publicysta, wydawca, działacz społeczny i polityczny, był jednym z najaktywniejszych rzeczników naszego interesu narodowego w zaborze pruskim. Szczegółowo opisał wydarzenia Wiosny Ludów w Poznańskiem i podjął próbę opisania dziejów Polski. Moraczewski zmarł 20 lutego 1855 roku. Spoczywa w nieoznaczonym grobie na cmentarzu zasłużonych Wielkopolan w stolicy Wielkopolski. 20 lutego 1915 roku zmarł arcybiskup Edward Likowski, aktywny uczestnik oporu przeciwko Kulturkampfowi, który jednak z czasem przeszedł na pozycje bardziej ugodowe. Arcybiskup Likowski był też aktywnym badaczem dziejów Unii Brzeskiej. Ogłaszał rozprawy w prasie katolickiej, prezesował Wydziałowi Historyczno-Literackiemu Poznańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk. Duchowny spoczywa w podziemiach Katedry Poznańskiej.